Patrzy pan na zawody odbywane, które odbywają się w Tucholi. Strzelamy z pistoletów. No i co? No i dobra zabawa się liczy, nie?
Dużo osób weźmie udział?
Prawdopodobnie około 16.
O, to sporo. I to są osoby zrzeszone w jakichś klubach, tak?
Tak, w klubie w Tucholi dokładnie.
Dokładnie jak ten klub się nazywa, jest okazja się zareklamować.
HKS ViS. HKS ViS, Tuchola. Zapraszam wszystkich.
I jest możliwość podszkolenia się w podstawach.
Podszkolenia się, nabycia swojej broni, oczywiście bezpiecznego jej używania, bo to jest najważniejsze. Bardzo dużą uwagę na to zwracamy, no żeby nie było żadnych wypadków i ekscesów, nie?
Dzisiejsze spotkanie to się nazywa StalLufka, tak?
StalLufka, tak.
StalLufka. Skąd ta nazwa i co to oznacza?
Strzelamy do blach na czas.
Mhm.
No i wiadomo, wygrywa najszybszy.
Z czego strzelacie? O.
Dzisiaj strzelamy z pistoletów.
Mhm.
Większość osób, które będą dzisiaj strzelać, ma swoją broń. No i modele broni są różne. Od Glocków, niektórzy mają CZ-ki, ktoś tam ma HK, no co komu się podoba, na co kogo stać i co uważa za dobre, no to z tego sobie będzie strzelał.
I ostatnie pytanie, co stanowi laur dzisiejszych zawodów? O co walczycie?
Jak zawsze, dobra zabawa. Na pewno będzie jakiś pamiątkowy medal, no i uścisk dłoni prezesa, nie?